Nie, czasami jeżdżę po bandzie.
Trzy? No ale wiesz, hakiem jak się zaczepi o ten materac, to, mo- to może wciągnąć.
Nie, wiesz, jak, jak jedziesz w łuku, to motor jest trochę na, na lewą stronę i chyba hak tam przejeżdża. Tak, no.
Tak? A widziałeś, co wczoraj zrobił sobie Krzysztof Kasprzak w, w Niemczech?
Nie, nie, nie zdążył zobaczyć, po prostu chyba tam było na którym biegu.
E, no, to było, po, to, to było pod koniec. To był ostatni, ostatni wyścig, ta, nazwijmy to programowy Polaków.
No. No tam po prostu nie zdążył, już byli w drogi, nie oglądał ten zawody po prostu i jakby zobaczył, może to coś by powiedziałby. A jak, no, na prosto może już też ja i nie jeden raz utrzymał się za obandą, po prostu бывает taki tam styk, taki dziurka mała i hakiem możesz zahamować.
Mhm. A jak dojechałeś do swo- twojej polskiej siedziby, Białe Błota to są, tak? Niedaleko Bydgoszczy, to oglądałeś później mecz Częstochowa-Wrocław?
Nie, tam po prostu oni przyjechali o trzeciej w nocy i chyba przyjechali i spać poszli.
A, rozumiem. Ale po drodze gdzieś oglądaliście mecz?
Nie, i byli w Częstochowie.
Aha.
Oglądali za Częstochowa, tam u przyjaciela już byliśmy i tam zaprosił oglądać zawody i oglądali zawody.
Aha. Trzymałeś kciuki? Spadł ci kamień z serca, kiedy ty ostatecznie ten tajski nie, nie złapał w ostatnim wyścigu Mikkela Jepsena Jensena?
No, nie, nie trzymał kciuki, po prostu po prostu w to nie wierzył, to ja po prostu oglądam ten telewizor, ten zawody w telewizji, a sam, sam nie jadę tam.
Aha, rozumiem. Ale nie wierzyłeś w to, że, że wrocławianie mogą być tak groźni aż do ostatniego wyścigu.
No ja chyba myślał, co даже po prostu tor, tor, tor był taki bliżej przygotowany do Wrocławia, to że zawsze u nich tam mali kopu i taki nie bardzo był lubiany.
Aha.
I no, myślę, że będzie nie tak łatwo, jak, no просто i też nie było bardzo łatwo, wygrali tylko dwa punkty.
Mhm. I to horror do ostatniej sekundy.
No,
Zobacz, co się dzieje. Ernest Koza, zgasł mu motocykl. Zapycha go sobie sam, ale zdaje się po czasie.
no.
Patrzymy, kręci głową pan Wojciech Grodzki, arbiter dzisiejszych zawodów. No i pan, skoro ten motocykl zgasł znowu, tak? A więc tutaj mecha...
Chyba krany zamkn- zapomniał otwarć na zbiorniku i nie, i nie, i, i stracił paliwa.
Biały kask. A no widzisz. Mechanicy Ernesta Kozy strasznie nam uprzykrzali życie yy, przed zawodami, grzejąc uparcie motocykle. No i tak grzali, że, że przegrzali aż, że już na, na drugi wyścig coś tutaj nie, nie wytrzymało.
No. Chyba po prostu zapomniał otwarć zbiornik i nie, nie stracił paliwa. Просто.
A ty ile razy sprawdzasz przed, przed wyścigiem, od momentu, kiedy zbliżasz się przed wyścigiem do swojego motocykla w parku maszyn, do startu, ile razy sprawdzasz kraniki?
No, chyba raz pięć sześć.
Pięć, sześć, no właśnie. To tutaj może było o te trzy, cztery za mało.
Pamiętam tylko, pamiętam tylko jed, dwa lata temu w Słowacji, w Słowacji jeździli zawody i tam jechał bieg po biegu. I po prostu zapomnieli zatankować.
Aha. Aha, no zatankować.
Proszę bardzo, bardzo szybko było dużo, tam tak była walka e, Punkt na punkt.
Bywały...
Przegrywali tam, wygrywali tam punkt na punkt i po prostu przejechał do taśmy. Tylko przygotował się na start i paliwo skończyło.
A, tak się zdarza, no bo za małe baki macie, ale powiem ci, że były takie przypadki i na Grand Prix. Kiedyś, kiedyś taki, zdaje się, to było z dziesięć jedenaście lat temu, słynny taki przypadek mechanik Jasona Crumpa, zdaje się, to było w Słowenii Grand Prix w, w Krupsko, gdzie tak świetnie jeździł kiedyś Tomasz Bajerski. To był najlepszy turniej jego w życiu też w jednym z wyścigów.
Mhm.
Zapomnieli zatankować i po prostu mechanik paszport do ręki i to był koniec ich współpracy.
No, po, powinno potrzeba tak, tak układać, żeby swoje mechaniki, swoja drużyna pracowała tak, żeby każdy wiedział, co potrzeba zrobić, a nie tak, żeby coś ciekawego.
Wyścig czwarty, Janusz Kołodziej w żółtym, Paweł Przedpełski, miejsce trzecie po Erneście Kozie było puste, no i Tomasz Gollob. Patrzymy teraz, jak Tomasz Gollob sobie poradzi. Wiemy, że zrezygnował wczoraj w tygodniu ze startu w Niemczech w zawodach parowych. No i fantastyczny start Janka Kołodzieja i świetnie rozegrane pierwsze okrążenie. Nie pozostawił tutaj złudzeń. Był Janusz Kołodziej w dobrym nastroju przed zawodami, skupiony, ale jednak skory do, do takich żartów, uśmiechnięty w tym parku maszyn. Rozmawialiście o wadze, tak? Ile, Jan, ile Janusz teraz waży?
Tak, rozmawialiśmy, ile waży, pytał, ile ważysz, Janusz, a on mówi, to pięćdziesiąt osiem kilo. A ja, a ja pośmiechał się trochę, говорю, ty jest, moja żona jest trochę grubsza, co ty ważysz, i chyba nie wierzę, tak, tak ważysz pięćdziesiąt osiem kilo, chyba jakieś pięćdziesiąt kilo.
A Artiom? Janusz Kołodziej na prowadzeniu w wyścigu czwartym. Ściga go Paweł Przedpełski, ale nie ma tu w tym wyścigu e, większej historii niż to, ile kto waży. Janusz Kołodziej pięćdziesiąt osiem, Artiom ile waży teraz?
Artem teraz waży sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy kilogramy.
A ty? sześćdziesiąt pięć?
Tak, ja sześćdziesiąt pięć, потому что jak nogę złamał, schudł na pięć kilogram.
A no widzisz, ale ze zgryzoty czy odchudzałeś się wtedy, żeby, żeby zrekompensować to, czego jak gdyby nie wypocisz, nie podczas normalnych...
No ja myśl, myślę po prostu na ten, co już na nerwach było.
Aha.
Потому что nie bardzo się czuł, to że złamał nogę i może na ten mat, потому что dobrze jadł wszystko, co potrzeba było. I даже kiedy był z nogą złamany, od rano, rano robił trening i wieczorem robił trening.
Ale górne partie bardziej, tak?
No tak, po prostu na, na nogi nic nie mógł zrobić, a tak też walczył tam w jakich treningach. I za mną syn też na plecze sażał i robił z nim trening.
Ale to ja pamiętam taką sytuację, kiedy ty tutaj kolegom w Toruniu w restauracji na dole postawiłeś drinka. Kiedy urodził się twój syn? Trzy latka temu to było? Cztery?
No tak, trzy lata i będzie tak, dwudziestego drugiego maja będzie trzy lata i tutaj byli zawody.
Trzy lata. Tutaj były wtedy zawody i ty świętowałeś akurat narodziny, no bo się
Tak, tak.
Przyjechali tu na zawody, żonę już zostawili w domu, потому что она jeździła, tak, w Daugavpilsie ona jeździła z nami czasami, na wszystko.
W Daugavpilsie.
I za dwa tygodnie przed urodzeniem syna ja mówię, że tak, poproszę ciebie zostać w domu, <laughs> żeby w busie nie było w tym urodzeniu.
<laughs> No to byłby na pewno żużlowiec, a ma, wykazuje takie inklinacje, bo urodzony już w busie żużlowiec, to, to, to nie miałbyś wyjścia. To już za, za piętnaście lat byśmy tutaj szykowali dla niego jakąś licencję polską albo
No.